Nauczanie domowe. Dziewiąta niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego. Tytuł: Nigdy nie czytaliście?
Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno. I dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Zatem Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Tym okrzykiem patrz, faryzeusze chcieli faktami przygwoździć Jezusa. Chcieli mu udowodnić, że jego misja, jego następcy są godni potępienia. Ale Jezus odpowiada w podobny sposób. Czy nigdy nie czytaliście? To jest jak odbicie piłeczki. To jest jak powiedzenie, to wy popatrzcie. Czy wy na pewno potraficie patrzeć? Czy wy na pewno potraficie czytać? I to czytać jest już dwuznaczne, bo chodzi o czytanie Pisma i o czytanie świata, znaków, wydarzeń. Jezus chce prowokować. Znajomość Pisma była chlubą faryzeuszy. Byli znawcami, specjalistami, biegłymi, wybitnymi znawcami tego wszystkiego. Uważali się właściwie za jedynych, którzy w odpowiedni sposób interpretują Słowo. A Jezus chciał im pokazać, naprawdę niewiele widzicie, naprawdę niewiele rozumiecie. Musicie się uczyć patrzenia. Jezus zwrócił uwagę, że nie rozumieją, nie kojarzą i nie potrafią właściwie odczytać słów Starego Testamentu, jeśli usuną z horyzontu Jezusa. To była główna przesłanka Jezusowego odezwania się, Jezusowej odpowiedzi na te zarzuty. Pierwsze to zwrócenie uwagi na to, że Jezus jest Dawidem, a apostołowie jego towarzyszami. Towarzyszami Jezusa, czytaj towarzyszami Dawida.
Dawid wszedł do domu Bożego. Wszedł w kompetencje kapłańskie i wprowadził w te tajemnice swoich żołnierzy. Jezus robi dokładnie to samo. Jest kapłanem, czytaj, składającym prawowierną ofiarę i mającym prawo działać tak, jak chce w świątyni, i w związku z tym tak właśnie się zachowuje i na to pozwala apostołom, aby w szabat, w dzień święty spożywali wykruszone z kłosów ziarno. I tu należałoby zakończyć dowodzenie. Ale Jezus idzie jeszcze dalej. Odwołuje się nie tylko do czynności, ale do samego święta i do sposobu, uwaga, jego ustanowienia. Jezus stawia się więc nie tylko na równi z ludźmi, którzy wchodzą w tajemnicę obchodzenia świąt, wykonywania obrzędów, składania ofiary. Jezus jednym krokiem stawia się w roli prawodawcy, który tłumaczy, dlaczego szabat w ogóle powstał, dlaczego zaistniał. Zwraca uwagę na kolejność. Najpierw był człowiek, a potem był szabat. I to jest szok. Niesamowite, bo przecież Bóg, jak mówi Pismo, odpoczął siódmego dnia. To było biblijne uzasadnienie istnienia Dnia Świętego. A tu Jezus człowieka stawia jako punkt odniesienia. Akcentuje Księgę Wyjścia bardziej w tym przypadku niż Księgę Rodzaju. Ukazuje Mojżesza i czas wychodzenia z niewoli egipskiej. I to jest jedna interpretacja. Ale druga jest też taka, że on stawia Syna Człowieczego jako tego, który był przy ustanawianiu szabatu, siebie. Syn Człowieczy był wtedy, kiedy Bóg odpoczął. Syn Boga był wtedy, kiedy szabat powstawał. I stąd jest wniosek, zatem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Widzimy, Jezus czuje się Panem Dnia Świętego. Dla Żydów było to jednoznaczne, Bogiem. Zwróćmy uwagę, w tym krótkim sporze Jezus pokazuje siebie jako króla Dawida, najwyższego kapłana i Syna Bożego. Trzy tytuły. To są tytuły Mesjasza. Jezus pokazuje, kim naprawdę jest.
Do czego zaprasza apostołów i jak należy interpretować Pismo, stawiając Mesjasza w centrum, bo inaczej nie zrozumiemy słów, które czytamy w Piśmie Świętym. Niech to czytanie, takie właśnie czytanie, z Mesjaszem w centrum będzie Twoim udziałem i niech w tym czytaniu błogosławi Tobie Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.